Cześć kochana, z tej strony Karolina Cichoń. Pomagam kobietom odbudować swoje życie po trudnych relacjach. Dzisiaj przychodzę z takim pytaniem do Ciebie. Jak bardzo jesteś spragniona czyjejś miłości? Jak jesteś bardzo spragniona uwagi czyjejś, że oddajesz kawałek po kawałku część siebie, aby się przypodobać, aby komuś się podobać, aby przybliżyć się do kogoś. Jednak kiedy ty oddajesz siebie i oddajesz wszystkie części, które tak naprawdę są tobą, tylko i wyłącznie dlatego, żeby poczuć jakąś miłość od kogokolwiek, to nadal żyjesz w braku. I to nie jest żadna miłość. I nawet jeśli ktoś z zewnątrz ofiaruje ci tą uwagę poprzez właśnie to nadskakiwanie, poprzez naddawanie siebie w relacjach, to ty nadal tkwisz w tym kółku, że jesteś gorsza i że musisz starać lepiej, musisz więcej robić, musisz to, to i tamto, aby ktoś cię pokochał, aby ktoś cię zauważył, aby ludzie zaakceptowali cię. Tylko jak cię akceptują? Czy akceptują cię faktycznie taką osobą, którą jesteś? Czy akceptują cię tym, kim jesteś w pełni? Ze wszystkimi wadami i zaletami, z twoją przeszłością, ale także ze wszystkimi wydarzeniami, które miały miejsce, ze wszystkimi twoimi wyborami także. Bo jeśli ktoś nie akceptuje jakiejkolwiek części w tobie, to nie jest żadna miłość. To jest iluzja, w której żyjecie. Bo kiedy ty pokazujesz autentyczną siebie, a autentyczność ma się do siebie, że po prostu jest jaka jest. I że tam nie udajesz. I że nie musisz ukrywać przed kimś czegokolwiek, albo nie musisz ukrywać tego, co czujesz, nie musisz ukrywać tego, co myślisz. I często mówisz po prostu to, czego oczekujesz, a czego nie oczekujesz. I stawiasz też granice, jeśli coś ci się nie podoba. Bo kiedy tego nie robisz, to nadal odtwarzasz sobie traumy z przeszłych relacji, ale tak naprawdę te traumy to tylko odbicie tego, jakie miałaś dzieciństwo i czego ci w tym dzieciństwie mogło zabraknąć.
I nie zwalaj tutaj winy na rodziców, nie zwalaj winy na nikogo innego, bo szkoda czasu na to, powiem Ci tak. Jeśli potrzebujesz, proszę bardzo, ale z doświadczenia wiem, że szkoda czasu na obwinianie kogokolwiek za cokolwiek. Poczuj po prostu, jakie to było w przeszłości. Poczuj, jak się czułaś jako mała dziewczynka, kiedy zostałaś odrzucona przez rodziców w jakiś sposób. I czy to było mniej nadużyć w tym, co przeżyłaś, czy więcej nadużyć, to już sama wiesz najlepiej. Ale każde, jakiekolwiek najmniejsze nadużycie może spowodować to, że w życiu dorosłym będziesz przyciągać partnerów takich, jak przyciągasz, albo będziesz odtwarzać sobie różne historie z dzieciństwa, albo będziesz odtwarzać też to, co widziałaś jako przykład miłości takowej rodziców. I ty będziesz myślała, że to jest normalne. Bo tam się wychowałaś, tam zdobyłaś te pierwsze oznaki miłości i doświadczenia tej miłości. Jednak życie jest jakie, jakie jest. I rodzice zapewne dali ci to, co mogli ci ofiarować. I nawet jeśli ktoś cię bił w rodzinie, nawet jeśli cię wyszydzali i tak dalej, to wiedz, że oni nie umieli inaczej, bo największym prawdopodobieństwem jest to, że oni nie uporali sobie ze swoją przeszłością i po prostu nie wiedzą i nie wiedzieli, albo nie wiedzą nadal, jak inaczej. I tu też przychodzi taka głębsze poczucie, że aha, właściwie to okej jest, że przyszłam na świat w takiej, a nie innej rodzinie, że doświadczyłam tego i tamtego, bo to tak naprawdę nie mówiło nic o mnie jako o człowieku. To mówiło więcej o ludziach, którzy to ci robili. I później nauczyłaś się tej krzywej miłości i tą krzywą miłość ofiarowałaś prawdopodobnie też ludziom wokół. Także widzisz, jeśli spojrzymy na to doświadczenie, na te braki miłości z szerszej perspektywy, tak naprawdę nic w twoim życiu nie jest złe.
Aczkolwiek na pewno ma to ogromny wpływ na Twoją rzeczywistość w tu i teraz. I niektórzy łatają sobie różnymi rzeczami tą przeszłość z dzieciństwa. Łatają sobie pieniędzmi, łatają sobie wielkim, ogromnym sukcesem. Wykańczają siebie, swoje zdrowie za to, aby mieć, bo w tym posiadaniu jest też ten brak miłości. I niektórzy myślą, że kiedy będą mieć więcej i więcej, to załatają ten brak miłości. I posiadanie nie jest czymś złym. Jednak posiadanie z braku, bo ci brakowało miłości, a tak naprawdę ty chcesz sobie kupić tymi pieniędzmi wszystko, żeby załatać ten brak w sobie, to gubisz się. Gubisz się w swoim życiu i tracisz tak naprawdę wszystkie wartości, które prawdopodobnie miałeś albo miałaś w tym przypadku. I kiedy ty gubisz te wartości, kiedy ty kawałek po kawałku odsuwasz się od tej pustki też, która jest w tobie, a tą pustkę w sobie jedynie i wyłącznie możesz załatać ty. I ludzie mogą cię kochać, ludzie mogą ofiarować ci pomoc, ludzie mogą cię wspierać. I to jest też piękne, że w tym procesie nie musisz być sama. Jednak sama musisz dojść do pewnych momentów w swoim życiu, że zrozumiesz głębiej to, co się wtedy działo i jaki to miało wpływ, jaki ma wpływ prawdopodobnie na ciebie na ten moment, ale to nie znaczy, że ty musisz nadal tak wybierać. Ty nie musisz wybierać tak jak twoi rodzice, ty nie musisz wybierać tak jak ty do tej pory wybierałaś. Bo my w każdym dniu tworzymy siebie na nowo. Każdego dnia wybieramy, co chcemy zrobić z naszym czasem, co chcemy zrobić z naszymi pieniędzmi i co chcemy zostawić też po sobie. Bo ja tutaj tak czarno-biało, nie? Bo kiedy byś umarła? Prawdopodobnie może jutro. Nie wiemy tego. <laughs> Ja się czasem tak śmieję do ludzi wokół i do klientek czasem, że Jak byś inaczej postąpiła, gdybyś wiedziała, że to jest ostatni dzień twojego życia? Czy nadal byś postępowała tak jak do tej pory? Czy nadal byś żyła w ten sposób, jaki żyjesz? I większość mówi, że nie. Większość mówi, że by inaczej postępowała. Także zobacz, gdzie łakniesz tej miłości i w jakich momentach nie pozwalasz sobie być samej, bo ten brak czy ta pustka w tobie, która jest z tej przeszłości, czy która jest po odejściu pewnych osób z twojego życia, jedynie ty możesz to załatać. Jedynie ty możesz tą pustkę zapełnić miłością, czułością i wsparciem dla samej siebie. Nie wyszydzaniem siebie, nie krytykowaniem siebie w kółko, że znowu mi nie wyszło, że znowu to, że znowu tamto. Krytyka i to wszystko, że ty jesteś taka rygorystyczna wobec siebie, zapewne też wobec innych ludzi, to wynika z wychowania, to wynika z przeszłości. Jednak dobra wiadomość jest taka, że jako osoba dorosła, jako kobieta dorosła, bo myślę, że tutaj większość dorosłych kobiet przychodzi, możesz wybierać inaczej. Możesz każdego dnia zdecydować, ok, wczoraj postępowałam tak, wczoraj wybierałam tak, ale dzisiaj chcę inaczej. I prawdopodobnie będziesz się cofać, prawdopodobnie będziesz chciała załatywać te swoje dziurki w środku, te pustki, które odczuwasz ludźmi wokół, związkami i takim łaknieniem, takim naprawdę, że musi cię ktoś zauważyć, abyś poczuła się okej. Bo jeśli cię ktoś nie widzi, to myślisz, że nie jesteś okej. Kiedy my <clears throat> za bardzo patrzymy na ten świat zewnętrzny i tam oczekujemy, że się ta miłość do nas przybliży, no to jesteście w błędzie, kochane, bo kiedy tej miłości nie odczuwasz sama do siebie, to ty nie możesz tej miłości odczuć do drugiej osoby. Bo to wszystko będzie płytkie. To wszystko będzie takie jak reklamówki jednorazowe, zrywki tak zwane. <laughs> I to właśnie takie będzie płytkie, kiedy nie zdecydujesz się na to, aby popracować nad sobą i aby zobaczyć te wszystkie części, które może jednak wymagają wglądu. Bo spychanie ciągle pod dywan, spychanie ciągle w szuflady, albo tak samo jak kupujemy tyle rzeczy, aby też załatać to wszystko, bo to jest taka szybka dopamina, czyli dopamina to też taka, o, lepiej się czuję, prawda? I z tym właśnie lepszym samopoczuciem, które łatamy sobie też różnymi rzeczami w swoich życiach. Czy to są nałogi, czy to jest alkohol, czy to są papierosy, czy to są przelotne związki, to wszystko pokazuje tylko, gdzie w swoim życiu stoisz i jak chcesz sobie załatać te wszystkie braki i czym. I właśnie dlatego przychodzę dzisiaj tutaj do Ciebie, aby się zapytać Ciebie wprost, jak bardzo jesteś złakniona tej miłości i co potrafisz oddać w zamian za tą miłość. Zastanów się. Bo nie warto oddawać siebie, swojej godności, tego, co zbudowałaś do tej pory. Nie warto oddawać swojej autentyczności za to, aby komukolwiek się przypasować. Bo ci ludzie, którzy faktycznie będą widzieć cię w pełni, będą widzieć twój potencjał także, ale będą widzieć też te części, które prawdopodobnie też tobie się nie podobają, ale oni to widzą i też akceptują to, że ty masz te części, że ty masz ten cień, bo każdy z nas jakiś ma. Niektórzy większy, niektórzy mniejszy. Ale to wszystko jest, tylko niektórzy nie potrafią tego zobaczyć. Ale skoro tutaj jesteś, to wydaje mi się, że nie chcesz takowych ludzi w twoim życiu i nie chcesz, aby widzieli tylko to, co świeci, ale żeby zauważyli też, jaką drogę przeszłaś, gdzie jesteś i że jesteś wartościowa, bo jesteś. Tylko kiedy ty nie wierzysz, że ty nie jesteś wartościowa, to nikt w to nie uwierzy. Kiedy my, kochane, nie wierzymy w siebie, to chociażbyś nie wiadomo, co miała w materii, chociaż nie wiadomo, jakie ubrania, czy cokolwiek w materii byś miała, to nie przykryje tej pustki nigdy.
I dlatego takie dzisiaj <laughs> zadanie domowe Ci dam, żebyś przystała raz na jakiś czas i zapytała siebie, czy faktycznie robię coś, bo chcę, robię coś, bo taka jestem, robię coś, bo mi się też to podoba, czy tylko chcę się przypodobać komukolwiek, czy tylko chcę się podobać partnerowi, czy tylko chcę się podobać temu, tamtemu i temu. Bo to nie tylko chodzi o relacje partnerka, partner, mąż, żona, jak sobie tam nazwiecie, ale też o relacje w przyjaźni, o relacje w pracy. To wszystko pokazuje nam, gdzie są nasze bolączki. I to, że ty się irytujesz na kogokolwiek, na cokolwiek, to tylko pokazuje część ciebie, której prawdopodobnie nie chcesz zobaczyć. Bo lepiej jest zgonić na kogoś, lepiej jest powiedzieć, bo to jego wina, lepiej jest powiedzieć, bo to jej wina. I to też właściwie wyszło też z jakiejś naszej kultury albo z tego, jak ludzie żyją. I życie w jakichś traumatycznych relacjach nie jest lekkie, ale to też jest odpowiedzialność nasza. Kiedy ty weźmiesz tą odpowiedzialność, kiedy ty nie będziesz zwalać winy za to, co było, na tą osobę, a weźmiesz odpowiedzialność za to, okej, ale ja się na to zgadzałam. Ty się na to zgadzałaś, chcąc, nie chcąc. I czy to wyszło ze strachu, bo strach jest największym narzędziem do manipulacji tak naprawdę. Taka anegdotka. <laughs> Ale kiedy ty weźmiesz tą odpowiedzialność, że pomimo tego, czy ze strachu, czy z czegokolwiek innego, że ty się bałaś, że sobie nie dasz rady, że ty się bałaś, że to, że tamto, i ty ze strachu zostawałaś w tym, co ci nie służy, to tak czy inaczej to był twój wybór. I kiedy my to zobaczymy, że to był nasz wybór i ktoś mógł robić jak robił, ale to był nadal nasz wybór. To był nadal twój wybór, że ty żyłaś tak długo w jakiejś relacji, która w ogóle nie była wspierająca. To był twój wybór, że zatracałaś się w relacjach. To był twój wybór. A ten wybór był spowodowany zapewne albo ze strachu, albo z niemożności zobaczenia własnej magii w sobie, z własnego potencjału i tego, co z nim możesz zrobić. Najczęściej w 98% wychodzi to z dzieciństwa, albo i więcej.
Także kiedy staniesz do siebie, kiedy zobaczysz, że każda osoba w twoim życiu, która była, która sprawiła ten ból, ona chciała ci tylko pokazać, że ty coś masz do uleczenia w sobie. Bo kiedy ty zamiast skupiać uwagę, bo ty mi tamto zrobiłeś, bo ty jesteś taki, bo ty jesteś owaki, a zwrócić uwagę na siebie, okej, co to ze mną robi? Jak ja się z tym czuję? Skąd to mi przyszło w ogóle? To kiedy ty spojrzysz w ten sposób, to nie dość, że masz więcej energii, bo nie przekierowujesz tej uwagi na drugiego człowieka, ale też dojrzewasz bardziej emocjonalnie, dojrzewasz też jako człowiek, jako kobieta w tym wydaniu i pozwalasz sobie na to leczenie, bo kiedy ty oddajesz odpowiedzialność za swoje uczucia drugiej osobie i że ty mówisz, że to twoja wina, to ty mówisz, że ty nie masz odpowiedzialności za siebie, że ty oddajesz swoją energię, czyli swoją odpowiedzialność drugiej osobie, bo ty mi tak zrobiłeś, to ty musisz ponieść te konsekwencje tego. De facto działa to inaczej. To działa tak, że ty musisz wziąć odpowiedzialność za to, jak się czujesz, obojętnie co by osoba nie zrobiła. To twoje uczucia i to, jak ty się czujesz z tym, zobacz, gdzie to było. Zobacz, gdzie się to wydarzyło pierwszy raz, że ty takie uczucia odczułaś. I ty nie musisz wcale oddawać tych uczuć drugiej osobie, bo będziecie się tak bawić w kółko. Ale zatrzymaj się i daj sobie też chwilę czasu na to, aby zobaczyć, co tam się dzieje w tobie w tych momentach frustracji, w tych momentach złości, w tych momentach smutku. Zobacz to w końcu, bo od tego nie uciekniesz. Od siebie nie można uciec. Niestety, nie można uciec. Od siebie nie uciekniesz. Dlatego warto poświęcić sobie trochę czasu na introspekcję, na wgląd, na rozwój, aby żyło ci się łatwiej samej ze sobą. A kiedy będzie ci się żyło dobrze ze sobą, kiedy ty będziesz cieszyć się z tego, kim ty jesteś i z tego, kim ty się stajesz i z tego, kim ty możesz być, <laughs> to już ci nie będzie brakowało przyjaźni, już nie będzie brakowało tego. Ty nie będziesz wychodziła z tego braku ciągle. Ty będziesz wiedziała, zasługuję na to. Zasługuję na przyjaźń, zasługuję na miłość, zasługuję na fajnego partnera, zasługuję na fajną pracę, zasługuję na pieniądze, zasługuję na obfitość, jaką ty sobie widzisz, tą obfitość, jaką sobie wyobrazisz, to jest twoja.
Ale ty będziesz wychodziła z tej pełni w sobie, że już niczego ci nie brakuje, że nie potrzeba ci ludzi do tego, aby się tobą zaopiekować. Że ty sama sobie poradzisz w każdej sytuacji jako dorosła kobieta, ale też poradzisz sobie z tym, co jest w tobie, z tymi emocjami, co są w tobie, co przychodzą, co ci ludzie pokazują. Bo kiedy ludzie przychodzą i pokazują ci i ty zobaczysz, gdzie to się tam działo i dlaczego na przykład reagujesz w ten, a nie inny sposób, to już jest naprawdę połowa sukcesu. Bo kiedy ty nie oddajesz tej odpowiedzialności drugiej osobie, że no bo to było do dupy, ta osoba była taka, ta osoba była taka, ale spojrzysz na siebie, okej, ja jestem na przykład inna i dlatego mnie to irytuje, że druga osoba ma całkowite inne wartości. Jak ktoś ma inne wartości niż ty, no to będzie się to spierać też. To akurat bardziej o komunikacji. Ale tak sobie właśnie dzisiaj, nie tylko dzisiaj, już często myślałam o tym temacie właśnie tego pragnienia, tego łaknienia miłości, uwagi i zaakceptowania od innych osób. Jedyną osobą, którą musisz zaakceptować, jesteś ty sama. Jedyna osoba, która cię musi zaakceptować, to ty sama. Bo kiedy ty się zaakceptujesz, to inni będą łatwiej ciebie akceptować. Ale jeśli nawet przyjdą ludzie, bo przyjdą, którzy cię nie będą akceptować, którzy będą cię wyszydzać, to już cię nie będzie to dotykać. To już pozwolisz sobie, o, okej, to nie jest moje. Ty będziesz patrzeć z innej perspektywy na takie sytuacje, które wcześniej cię bolały, a teraz okej, może sobie myśleć. Ale nie, że okej, może sobie myśleć i w środku albo w myślach, może ma rację, może to, może tamto. Nie. Ty będziesz głębiej rozumieć siebie, ale też głębiej rozumieć, jak oddziałujecie na siebie w świecie i że niektórzy po prostu sprawdzają to, w jakim momencie swojego życia jesteś. I niektórzy będą ci irytować do tej pory, aż nie zrozumiesz swojej lekcji. I niektórzy będą przekraczać twoje granice, aż nie postawisz swoich granic i aż nie powiesz, czego chcesz od życia i na tym postawisz i nie będziesz się godzić na cokolwiek mniej.
Bo to twoje życie jest i to ty wybierasz, to są twoje wybory i takie przysłowie, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Coś w tym jest. Ale też czego chcesz, to dostaniesz. Więc zapomnij to, czego nie chcesz, zapomnij to, co cię irytuje, zapomnij to, zrób robotę, ale odpuść. Bo na tym polega rozwój, że ty widzisz, ty patrzysz na siebie, ty patrzysz w środek i ty transformujesz to w miłość poprzez czułość dla siebie i poprzez narzędzia, które też chcę ci ofiarować w kursach, które mam do zaproponowania ci. I wiem, że te kursy pomogą wielu kobietom i może nawet mężczyznom, jeśli będą na to otwarci. Ale na pewno pomoże ci to zbudować świadomość siebie, świadomość tego, jak działają relacje, jak wyznaczać granice. Co to w ogóle są granice? Jakie granice, nie? Jakie granice? W ogóle co to, o czym ty mówisz, Karolina? <laughs> Jakie granice? No co ty? No przecież ja muszę robić wszystko, co chcę, nie? Nie. Wyznacz granice, żeby ci po prostu nikt nie wszedł na głowę. I to nie jest egoizm, to nie jest coś złego, to jest potrzebne. Bo kiedy ty nie wyznaczasz żadnych granic, to kiedy ty nie wyznaczasz, kiedy ty nie mówisz, czego potrzebujesz w swoim życiu jako osoba, bo może się nie znasz na tyle i obojętne ci wszystko, to ludzie robią, co chcą. I to ludzie nie będą cię szanować w ten sposób. I na początku jest to przyjemne, bo ci dziękują. Na początku ty robisz, a oni są zadowoleni, ale w długim terminie, jeśli ty nie będziesz wyznaczać żadnych granic w swoich relacjach, obojętnie, czy to jest czas, obojętnie, czy to są twoje pieniądze, obojętnie, czy to jest coś innego, kiedy ty nie wyznaczysz granic i nie zadbasz o siebie też, to nikt tego nie będzie robić. Nikt nie będzie dbał o ciebie. Także zobacz, gdzie dajesz i co otrzymujesz w zamian. Bo też się nauczyłam, że dawanie jest okej, póki jest to w balansie. I czasem możesz dać więcej, czasem mniej, Ale zobacz też, ile masz energii na cokolwiek. Jeśli nie masz tej energii, nie rozdawaj jej. Bo na pierwszy rzut oka może się wydawać, że o, jak się spotkam z tym, czy z tym, czy z tym, to będę się lepiej czuć. Ale kiedy ty masz braki energii i ty zapewne też używasz jakiejś substancji, aby się dopomóc, aby mieć więcej energii, to ty przekraczasz swoje granice. I tak przekraczamy swoje granice w kółko. W kółko. Dla pieniędzy, dla uwagi, tylko ten pieniądz to też tak naprawdę ta uwaga, którą sobie prawdopodobnie stworzyłaś, czy inni tworzą wokół, że to jest jakiś piękny element, który ci załata to wszystko, co krzyczy o uwagę. Bo kiedy twoje ciało utyka, kiedy ty ciągle chorujesz, kiedy nie dogadujesz się z dziećmi, to wszystko ci pokazuje, gdzie ty jesteś. I wszystko ci pokaże. Jeśli chcesz zobaczyć, jeśli zaufasz też sobie <clears throat> i uwierzysz, że możesz inaczej i że możesz wybierać inaczej, co najważniejsze, dla siebie i dla tych, co kochasz. Nie tą miłością złaknioną, ale tą prawdziwą. Także pozdrawiam. Jeśli masz jakieś pytania odnośnie kursów, zapraszam Cię do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki. Pa, pa.